Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj, jak z tytułu możecie się domyślić, analiza i omówienie ostatniego, prawdopodobnie ostatniego TV spotu do Godzilla vs. Kong. Nie wiem, dlaczego to zrobili, ale dali tutaj ogromne spoilery dotyczące filmu. Nie żebyśmy się nie domyślali, ale teraz zostało to potwierdzone oficjalnym TV spotem, chińskim TV spotem. Także jeżeli nadal nie wiecie, co to za tajemnica, choć myślę, że 99,9% z Was się domyśla i nie chcecie wiedzieć, co to za tajemnica, no to włączcie sobie jakiś inny filmik na moim kanale, na pewno coś dla siebie znajdziecie. A dla tych, którym nie przeszkadza oficjalne, przypominam oficjalne ujawnienie największej tajemnicy filmu Godzilla vs. Kong, no to jedziemy z analizą i omówieniem ostatniego prawdopodobnie TV spotu. Zanim jednak do tego przejdę, to przywitajcie 5 najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz, co zrobić. No więc w tym zwiastunie czy TV spocie, nazwijmy go zwiastun, bo będzie łatwiej, dostaliśmy masę nowych zdjęć, masę nowych scen i bardzo dużo już wiemy na temat filmu. Mimo wszystko myślę, że i tak największe rewelacje zostały przed nami ukryte, a pokazali tylko szczątkowe informacje. Także spokojnie, chociaż w przeszłości zdarzały się zwiastuny, które zdradzały zakończenie filmu, tutaj nadal nie wiemy, kto wygra. Team Kong czy Team Godzilla, czy może jakiś inny team, if you know what I mean. Zwiastun zaczyna się sceną Konga, który ewidentnie jest w Hollow Earth, ponieważ są tam latające skały, a to raczej nie występuje naturalnie w środowisku ziemskim. Świecą się na niebiesko jakimś specjalnym minerałem. Czyżby to był minerał, którego ludzie używają do napędzania swoich samolotów? Pamiętacie, że czy te samoloty, czy pojazdy świecą się niebieskim ogniem, który nie występuje naturalnie na Ziemi. Także czyżby ludzkość znalazła wejście do Hollow Earth i stamtąd pobierała te nieznane minerały? Nie mam zielonego pojęcia, ale jeżeli coś takiego wyjaśnią, to na pewno będzie to jakiś poboczny wątek, bo kogo to obchodzi tak naprawdę? Widać, że Kong jest ewidentnie zafascynowany tymi latającymi kamyczkami, ale coś uważam, że to będzie szybka scena, po prostu wprowadzająca Hollow Earth do filmu. No i dalej widzimy znane nam już ujęcie z pierwszego zwiastuna, które prawdopodobnie pokazuje według wielu z Was Mechagodzillę. I powiem Wam, że teraz inaczej na to patrzę i tutaj widać tą Mechagodzillę. Tak przynajmniej nam się wydaje, chociaż to może być tylko złudzenie. Pamiętajcie, że ludzki mózg jest bardzo złożonym organem i widzi to, co chce zobaczyć. Także jeżeli zwiastun mówi nam o Mechagodzilli i nagle pokazują coś mega zamazanego, co ma kolory podobne do Mechagodzilli, my uwierzymy, że to jest Mechagodzilla, a tak naprawdę to nie musi być Mechagodzilla, jednak nie oszukujmy się, wszyscy wiemy, jak jest, prawda? No i szybko przechodzimy do kolejnej nowej sceny, w której widać, z tego co patrzę po obsadzie, jest to Ren Serizawa, czyli czyżby jakaś rodzina doktora Serizawy z poprzedniego filmu? Kto wie? Prawdopodobnie tak, chce się zemścić na Godzilli za zabicie mu wujka, taty, kogokolwiek z rodziny. W każdym razie widać, jak stoi na dachu jakiegoś budynku i coś ogląda w oddali. Z tyłu widać kogoś wysiadającego z helikoptera, na którym jest logo Apex, tak przynajmniej mi się wydaje. No i kolejne zdjęcie ujawnia, na co patrzy Ren Serizawa. Prawdopodobnie Ren Serizawa, bo nie jestem pewny. Ogląda Godzillę. Jest to prawdopodobnie scena pojedynku Godzilli kontra Konga w Hongkongu. Mówię tutaj o tej walce, którą widzicie na tym zdjęciu, jednak nie jest to scena następująca po sobie, ponieważ jak możecie zauważyć, naokoło Godzilli są neonowe budynki, bardzo mocno świecące się, a na poprzednim zdjęciu tego nie było. Godzilla wydaje się, jakby był gdzieś na jakiejś przystani czy w stoczni. Prawdopodobnie leci na spotkanie z Kongiem. No i dalej kolejne nowe zdjęcie, które już tak naprawdę widzieliśmy, ale teraz zostało rozszerzone. Widać tutaj ośnieżone szczyty Antarktydy i śmigłowce, które przewożą Konga. I teraz lektor mówi w zwiastunie, że możemy pomóc Kongowi przez wejście w Antarktyce. Możemy znaleźć mu nowy dom. I tutaj teoria, która jest na kanale od kilku dni, niejako się potwierdza. Chociaż wiedziałem, że wejście do Hollow Earth jest na Antarktydzie, to myślałem, że Kong po prostu będzie miał nowy dom na Antarktydzie, a nie w Hollow Earth. Wydaje mi się, że po filmie, po pojedynku z Godzillą, Kong zostanie przetransportowany na Hollow Earth właśnie przez Antarktydę. Chyba że jest to scena, w której ludzkość jakby ujawnia swoją największą kartę, czyli to, co wspomniałem na początku, że odkryli wejście do Hollow Earth i teraz chcą zaprowadzić tam Konga. Dalej postać Rebeki Hall mówi, że mity są prawdziwe, że była jednak wojna między największymi tytanami na świecie i teraz są ostatnie sztuki, czyli Godzilla i Kong.
I to wskazuje na to, że ona o tym nie wiedziała, co nie znaczy, że na przykład organizacja Apex o tym nie wiedziała. Także co tutaj będzie? Obie wersje są równie prawdopodobne, równie ciekawe, no ale zobaczymy, jak będzie w ostatecznej wersji filmu. No i kolejna nowa scena, którą dostaliśmy, to Kong biegnący już w Hollow Earth. Wygląda na to, że obudził się z tej śpiączki, w którą go wprowadzili ci, którzy go transportowali. Już jest w swoim, nazwijmy to, nowym domu. Będzie szukał tutaj paru ciekawych rzeczy, o których opowiem za chwilę. Jak możecie zobaczyć, Kong patrzy gdzieś w niebo, a na niebie są te właśnie statki kosmiczne czy pojazdy jakieś latające, nie wiem jak to nazwać, nieważne, które są zasilane niebieskim ogniem. I to jest ten ogień, prawdopodobnie ten sam ogień, który występuje w tych skałach w Hollow Earth. Także ta teoria moim zdaniem jest dosyć prawdopodobna i możliwa, ale jednak będzie to bardzo poboczny wątek. Myślę, że tylko powiedzą, tylko wspomną, że wiedzieli o Hollow Earth i że czerpali stamtąd te minerały do zasilania nowoczesnej broni. Prawdopodobnie zasilą głównego wroga Godzilli i Konga tymi samymi minerałami. I tak Godzilla i Kong pokonają tego, kogo mają pokonać. Ale i tak wszyscy wiedzą, o kogo chodzi. No i tak jak wspomniałem, w Hollow Earth Kong dowie się bardzo dużo na temat swojej historii. Zobaczy, że jego przodkowie tam mieszkali, że była wojna między tytanami, odwieczna wojna między Godzillą a Kongiem, a raczej ich przodkami. Zdobędzie tam też wielki topór, który wykorzysta do walki z Godzillą, który ewidentnie zrobiony jest z jakiejś kości Warbata albo Skullcrawlera i z łuski Godzilli, czy tej łuski grzbietowej przodka Godzilli, ponieważ jak widzieliście w zwiastunach, ten topór był w stanie zaabsorbować atomowy wyziew Godzilli, także no musi być zrobiony z łuski Godzilli, czy grzbietu Godzilli, nie ma innej opcji. Ale jeżeli wy macie jakąś inną opcję, z czego może zrobiony być ten topór, no to dajcie mi znać w komentarzach poniżej. No i dalej już zutylizowane zdjęcia, które już wcześniej widzieliśmy. Są to zdjęcia prawdopodobnie z Hollow Earth, o których wcześniej nie myślałem, że będą w Hollow Earth. Prawdopodobnie Kong spotka tam tytanów, którzy będą chcieli chronić swój dom, będą chcieli zobaczyć, kto nowy przyszedł do ich domu.
A po czym to wnoszę po niebie, ponieważ niebo jest całe skalne, a jak wiecie, Hollow Earth jest w środku ziemi. Tutaj widzimy, jak Kong walczy z dwoma warbatami, które nie okażą się prawdopodobnie dla niego jakimś większym wyzwaniem. Dalej kilka scen, które też już widzieliśmy w poprzednich TV spotach, między innymi Kong budzący się w siatce podczas przenoszenia na Antarktydę. No i tutaj kolejne zdjęcie w Hollow Earth, na którym Kong dowiaduje się więcej na temat przeszłości i walki tytanów między jego przodkami a przodkami Godzilli. Ewidentnie ten niebieski kształt wygląda jak przodek Godzilli. No i tą scenę już widzieliśmy, ale zauważyłem tutaj coś ciekawego. Team Godzilla stoi w jakiejś wielkiej opuszczonej hali. Postać grana przez Briana Tyree Henry'ego, czyli Bernie Hayes, mówi, że o kurczę, ale to jest wielkie. W każdym razie, co oni tutaj mogli zrobić? Jest to prawdopodobnie, jestem prawie przekonany, że jest to jakaś opuszczona baza Apex albo Monarch, ponieważ zobaczcie, co jest nad ich głowami. Jest tam logo, pół logo właściwie Monarch, przypominające Monarch, albo logo Apex. Tutaj może być to jakaś, wiecie, wczesna wersja bazy Monarch albo bazy Apex. Logo mogło być inne, ale ta baza została porzucona i w tej bazie prawdopodobnie zostanie stworzony Mechagodzilla albo coś takiego. No, nie mogli pokazać tej bazy bez powodu. Coś tam będzie. Wiemy ze zdjęć z planu filmowego, że Millie Bobby Brown, czyli Madison, będzie w pomieszczeniu, które świeci się na fioletowo, niebiesko, wyglądające jak pomieszczenie, w którym Mechagodzilla została przynajmniej włączona. Może nie stworzona, ale włączona. Także myślę, że to jest właśnie ta scena.
Siemanko, wspieranie kanału jest już włączone. Jeżeli chciałbyś, aby kanał rozrastał się w tempie, jakim rozrasta się uniwersum Marvela, to wiesz, co zrobić. Nie zmuszam, ale każdy wspierający to cegiełka w stronę nagrywania materiałów na pełny etat. Co za tym idzie, materiały będą pojawiały się minimum raz dziennie. Bonusy, jakich możecie się spodziewać, to między innymi uwzględnienie wspierających w każdym materiale, wczesny dostęp do filmików i czat na żywo tylko dla najwierniejszych fanów. Im więcej was, tym więcej bonusów będę mógł dodać.
No i teraz, uwaga, uwaga, ostatnie sekundy tego zwiastuna pokazują Mecha Godzillę. Mecha Godzilla została oficjalnie potwierdzona. Nie dość, że Adam Wingard, czyli reżyser filmu, 2 czy 3 dni temu, ja już o tym wiedziałem, ale nikomu nic nie chciałem mówić, bo byście powiedzieli, że spoiluję, powiedział w wywiadzie, że Mechagodzilla będzie w filmie. Ujawnił to, normalnie o tym powiedział, tak, mamy Mechagodzillę, pojawi się jako przeciwnik Godzilli i Konga. I tutaj proszę, 2 dni później pojawił się chiński TV spot pokazujący Mechagodzillę i wygląda to naprawdę iście imponująco. Nie, żebyśmy nie wiedzieli, że Mechagodzilla się pojawi, no bo nie oszukujmy się, wszyscy wiedzieliśmy, że Mechagodzilla się pojawi. Na początku może chcieliśmy to wyprzeć ze swoich myśli, chcieliśmy wierzyć, że nie mogą przecież tak łatwo tego ujawnić, że Mechagodzilla się pojawi w filmie, a tutaj proszę, mamy oficjalnie, wygląda to naprawdę niesamowicie. Jak możecie zobaczyć na ekranie, Mechagodzilla zostaje rozbudzony, no i będzie to naprawdę iście epicki pojedynek. Jak myślicie, kto wygra? Godzilla, Kong, Mechagodzilla? A może żaden? A może wszyscy wygrają i od tej pory Mechagodzilla będzie protektorem Ziemi? Godzilla będzie sobie spał gdzieś tam wiecie, w Oceanie Pacyficznym, a Kong będzie w Hollow Earth i nie będzie więcej filmów o Godzilli ani Kongu, tylko o Mechagodzilli. Coś takiego jakby zrobili, to naprawdę byłby strzał w kolano, ale no wiecie, wszystko jest możliwe, prawda? W każdym razie największa tajemnica filmu została oficjalnie potwierdzona, oficjalnie podkryta. Co sądzicie o czymś takim? Czy według Was dobrze marketing jest prowadzony tego filmu, czy nie? Czy to dobrze, że potwierdzili, że Mechagodzilla się pojawi? Film ma premierę już za kilka dni, także może nie jest to jakiś taki wielki szok, ale moim zdaniem mogliby chociaż udawać, że Mechagodzilla się nie pojawi. My i tak wszystko wiedzieliśmy doskonale, ale mogliby udawać, żeby zrobić nam niespodziankę. A tutaj muszą dla nas szykować coś jeszcze większego, ponieważ skoro według nas Mechagodzilla był tym właśnie asem w rękawie tego filmu i zostało to wszystko oficjalnie ujawnione, no to w filmie musi być coś, co nas no musi zaskoczyć. Także co to będzie? Czy to będzie Mecha King Ghidorah? Pomyślcie o tym. Ta czaszka króla Ghidory nie bez powodu została zachowana w drugim filmie o przygodach Godzilli. Nie bez powodu będzie w Godzilla vs. Kong. Ona będzie potrzebna do zasilenia Mechagodzilli, ale Ale coś tam może być na rzeczy. Także piszcie mi swoje opinie na temat filmu, na temat Mechagodzilli. Rozgryźmy całą tą Mechagodzillę i co może być tym kolejnym asem w rękawie Adama Wingarda i Godzilla vs. Kong w komentarzach poniżej, a ja życzę Wam miłego dnia. No i Team Kong.
Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.